Hejka widzowie, odbieramy prezent z Toca Boca. Kolejny piątek. Czemu to jest noc? Dobra, sprawdzimy, co w komunikacie. Ja wiem, jak odebrać nowy dom. Wprowadzasz się? Prezenty czekają. Nie wprowadzam się, ale przejdę na pocztę. Bo co mi to przeszkadza? O kurczę, aż dwa prezenty. Dobra. Tym razem Laura. A może lepiej, żeby Laura nie odbierała prezentu, bo Laura jest w piżamie. Dobra. To moja postać będzie odbierała. Pierwsza rzecz to czajnik, który już mam, a druga toster. Hmm. Na pewno komuś się przyda. Położę tutaj na wszelki wypadek. Dajcie, dajcie znać, czy wam się podoba.